Zabierze nowo powołany komendant, brygadier Sylwia Formela.
Panie Komendancie Wojewódzki, Panie Starosto, Panie Prezydencie, Panie Wójtowie, Panowie Burmistrzowie, Komendanci Powiatowi, druhu prezesie, prezesi emeryci, funkcjonariusze i pracownicy, pracow-, funkcjonariuszki oraz pracownicy cywilni naszej komendy, wszyscy goście. Jest to pierwsze moje wystąpienie przed tak licznym i wspaniałym gronem, także jeżeli popełniam jakieś błędy, proszę wybaczyć, dopiero się y, uczę. Również przygotowałam y, coś na piśmie, także postaram się tutaj też y, przeczytać. Y, taki krótki rys y, historyczny, że tak powiem. Z Witeczną Komendą, tak już komendant Popławski powiedział, jestem związana od dwa tysiące szóstego roku, kiedy tutaj trafiłam y, jako młody oficer y, w pierwszej kolejności na podział, a następnie już do pionu kontrolno-rozpoznawczego. Jak się już do niego wejdzie, to ciężko wyjść. Już w pierwszy dzień mojej służby spotkałam się tu z dużą sympatią oraz wsparciem koleżanek i kolegów, strażaków oraz pracowników cywilnych. Dlatego też jest dla mnie zaszczytem, że ten ważny dzień mogę dzielić z osobami, z którymi na co dzień współpracuję oraz osobami, które we mnie wierzyły i wspierały. Jestem wdzięczna za otrzymaną możliwość podjęcia wyzwania kierowania tak dużą i wspaniałą komendą oraz tak dobrze wyszkolonymi strażakami i pracownikami cywilnymi, które jest jednocześnie dla, dla mnie ogromnym wyzwaniem, ale również odpowiedzialnością, z której zdaję sobie sprawę. Jest to dla mnie również duże wyróżnienie. W tym miejscu chciałam podziękować za powierzone mi zaufanie, które postaram się nie zawieść. Dziękuję również odchodzącemu dziś na zasłużone zaopatrzenie emerytalne brygadierowi Markowi Huszli za wsparcie, życzliwość oraz wkład w pracę włożony w rozwój naszej komendy i życzę mu wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. Będę starała się kontynuować służbę moich poprzedników na rzecz bezpieczeństwa mieszkańców całego powiatu stargardzkiego, jak i miasta Stargard oraz poszczególnych mi-, miast i gmin wchodzących w jego skład. Służbę, która wymaga również zaangażowania całego zespołu ludzi pracujących w komendzie, a także poza nią. Dlatego też proszę wszystkich o dalsze wsparcie, współpracę oraz zrozumienie. Dziękuję.